Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA 23. Jak widzieliście w poprzednich odcinkach, gramy tym razem jako ten, w Szczęsny cudzysłowie, w sensie jako inny, ale prawie jako Szczęsny. I co? I stoimy na bramce i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie na dzisiaj. Przyspieszymy, bo to nie ma co czekać. I jedziemy dalej. Póki co. U siebie La Liga czy Liga? O, Zagłębie. No to zagramy. No. Tak myślę, czy dzisiaj nie zrobić jeszcze live'a przy okazji, w sensie ze mną, żeby mnie było widać.
Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. 3 mecze, 4 bramki.
Ale chyba nie, już dzisiaj nie chce mi się.
Tak się gra. Wkrótce zaczynamy transmisję. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Gramy.
Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Gadać co możemy, a pytanie co wyjdzie.
Jagiellonia ma dobre wspomnienia z ostatniego meczu. Wygrała wtedy z Rakowem Częstochowa. Czy sądzisz, że dzisiaj będą wygrani w tym starciu?
Wtedy na wyjeździe zwyciężyli pewnie 3-1, odznaczając się skutecznością i konsekwencją w grze. To po prostu było niepodważalne zwycięstwo. Uważam, że w tym spotkaniu zagrają na maksa i pokonają dzisiejszego rywala.
Ja już się koncentruję.
Ma klej w nogach do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie.
Zjebali.
W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Jego grę ogląda się w tym sezonie z prawdziwą przyjemnością. Należy do zdecydowanie najlepszych graczy w lidze i wprost nie może przestać strzelać. Obrońcy, którzy się będą z nim dziś mierzyć, nie powinni go odstępować nawet na pół kroku.
Może im dać prowadzenie! I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Mamy informację o bramce w meczu Pogoni Szczecin.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Pogoni Szczecin. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami pierwszy kwadrans meczu.
Dziękujemy za tę informację.
Nic nie zrobił, tak i tak podejrzewam.
Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Gwizdek i jest decyzja.
Mówiłem.
Mamy spalonego.
A ja?
Romańczuk. Taras Romańczuk. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Dośrodkowanie teraz dołem w pole karne. Znakomicie wybronione.
Prawie.
Brawo.
Oj, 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 oj.
Pole karne, głęboko teraz. I już nic z tego rożnego nie będzie. Do Tarasa Romańczuka. Czy wyjdą na prowadzenie? Ale śliczna bramka!
I się udało.
Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
I wyszło. To ja se poleżę, oni się postrzelają.
No to mamy 1-0.
Znaczy ja poleżę, w tym sensie, że wiecie, że się ruszę dopiero jak będzie na moim połowie solidna akcja.
Sędzia puszcza grę i popatrzmy, czy Jagiellonia będzie umiała wykorzystać tę korzyść.
A tak to nie.
Pospisil? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Dobrze, teraz mija rywala. Jesus Imaz przed szansą. I mamy szybko kolejne trafienie.
2-0.
Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Jak on to jebnął?
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą.
A jo.
Sprytnie wywiódł go w pole. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
Starzyński.
I co teraz?
Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Piłka do Tarasa Romańczuka.
Podanie do Pospisila. To musi być bramka! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Rożny będzie.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Niepewne wybicie, ciągle groźnie. Jesus Simas przed szansą. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Dobra teraz interwencja.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Jest teraz okazja do stworzenia kolejnej groźnej sytuacji. Dobre uderzenie! Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu.
Prawie. A, to L-ko jest, J-ko jest ślizg. A L-ko co jest?
Błąd, stracona piłka.
A L-ko jest podanie. Ta J ślizg.
Romańczuk.
A K nic nie ma.
Pospisil.
J jest ślizg, a K podanie jest.
Pospisil. Podanie do Imaza.
O kurwa. Przejebałem trochę.
A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Ładnie teraz próbuje lobować. Ach, ależ teraz go przechytrzył!
Ja pierdolę.
Taki delikatny lob, klasa!
W chuja mnie zrobił.
Takie uderzenia widuje się naprawdę rzadko, więc podelektujmy się powtórką. Trzeba wyjątkowo chłodnej głowy i znakomitej techniki, żeby zdecydować się na taki strzał.
A ja. Ale już wiem, że
Mogło się to różnie skończyć, ale ostatecznie piłka zatrzepotała w siatce.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą.
Jotko się się ślizguje.
Czas na przerwę.
Jotko się ślizguje, a K nic się nie robi, bo K nie pomaga nic wcale. K to co robi? Chyba nic nie robi.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Znaczy LK. LK nic. K woła o piłkę. A J się ślizguje.
Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Przy piłce Pospisil. A i niewiele tam zabrakło. Troszkę bliżej i powiększyliby przewagę.
Oj, oj, oj.
Tak, groźnie uderzył. Zostawili mu trochę miejsca i musiał skorzystać z okazji. Drużyna wprawdzie prowadzi jedną bramką, ale trener jest zły, bo dwa gole przewagi to byłoby już naprawdę coś.
Niech się postarają, zobaczymy, co wyjdzie.
To był dobry ruch Milanu na rynku transferowym. Zgarnęli tego piłkarza innym sprzed nosa.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. No, teraz zrobiło się groźnie.
Podanie do Pospisila. Jesus Simas przed szansą. Tak jest!
3-1.
Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Czyli mój błąd się poszedł jebać.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja.
No.
Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
Na tablicy wyników 3-1. Martin Pospisil. Jesus Simas. Przy piłce Pospisil. Pospisil będzie groźnie. Strata, przejmują piłkę rywale. Jesus Simas próbuje ataku skrzydłem. Piłka do Tarasa Romańczuka. Nie dał szans na groźny strzał. Starzyński.
Nic nie ma póki co.
Pospisil. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Ależ teraz podanie w uliczkę. Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił.
Ale nie wyszło.
Zmiana w drużynie Zagłębia Lubin. Głęboka ta centra z narożnika. Piłka wybita, ale wciąż może być groźnie. Szansa na gola. No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania.
4-1.
Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem. I tu mamy tego przykład.
No, to ja mogę sobie poleżeć.
Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia.
Już teraz. A zjebali mnie z boiska. No to zobaczy, symulujemy, no. Symulujemy, no. 4-1 było, jest, dobra. To teraz dalej. Dalej. Warta Jagiellonia. No to zagramy może, no tylko najpierw muszę trening zrobić. Dobra, to tak jak jest. Póki co. No i gitara. I teraz przejdziemy na ten, na już właściwy mecz. No, czyli zagraj. No ja jestem na miejscu, więc spoko.
Ten zawodnik skupia dziś szczególną uwagę. Na początku sezonu trafia do siatki raz po raz. Zapraszamy na transmisję. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Jedziemy! Nie ma co się pierdolić.
Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Otrzymałem informację o tym, że padła bramka w meczu Lechii Gdańsk.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla zespołu Lechii Gdańsk. Obecny wynik brzmi 1-0. 3 minuty meczu za nami.
Bardzo dziękujemy.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją.
Prawie.
Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. To musi wpaść! Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego.
Prawie.
Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
No i co? No i co?
O, i to był książkowy odbiór piłki. Pospisil. Jesus Imaz. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Uwaga! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Prawie.
Daleko dogrywa w pole karne. Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki.
Ja powiem tak. Napastnikiem to się trzeba narobić w tej grze, a z kolei bramkarzem to się może trochę odpoczywać. Bramkarz tyle roboty nie robi co napastnik.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. I to by było tyle.
Więc można powiedzieć, że bramkarzem się odpoczywa, a napastnikiem nie.
Świetna interwencja pod presją. Romańczuk. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Centra do Pospisila. Proszę Państwa!
Wyszło, wyszło.
Otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. Można chyba zapytać, co takiego robiła teraz cała defensywa. Przyglądała się tylko tej akcji, jakby zupełnie nie była zainteresowana obroną własnej bramki.
No to mamy 1-0.
Się nie uda nic i tak, i tak, i tak.
Przy piłce Jan Grzesik. Piłka opuszcza boisko, czyli uwaga, bo będzie rzut rożny.
Rzut rożny stanowi dla nich cenną okazję, żeby pokazać się z dobrej strony, a kibice dobrze o tym wiedzą.
I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle.
Mówiłem, że nic nie wyjdzie.
Martin Pospisil.
Uwaga! Może strzelać! Ależ to była okazja!
Prawie.
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Wrzuca w okolice 11 metra. Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia. Podanie do Pospisila. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
No i co, no i co?
Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Mogło być groźnie, ale udało się wybić.
No i co, no i nic.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Ja wiem, bo ja sam tak miałem nieraz.
Piłkarze Jagiellonii ustępują dziś rywalom pod względem posiadania piłki. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym względem to oni akurat prowadzą i mogą kontynuować swój sposób gry.